Witam Was serdecznie, Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Dziś będę chciał podzielić się z Wami ostatnim fragmentem rozważań na temat orłów. Bądź orłem, nie kurczakiem. Będę chciał skontrastować duchowe cechy tych dwóch ptaków i zachęcić, abyśmy byli duchowymi orłami, a nie duchowymi kurczakami. Po co być kurczakiem, jeśli możesz być orłem? Orły dążą do tego, co najlepsze. Kurczaki zadawalają się przeciętnością i to zarówno w tym fizycznym aspekcie, jak i w tym duchowym. Będziemy chcieli skupić się szczególnie na tym duchowym aspekcie i cechach charakteru orła, aby one od, u nas odzwierciedliły się. Orzeł mieszka na wysokości. Jak wygląda jego dom? Orzeł szuka najwyższej skały, szuka najwyższego drzewa i tam buduje swój dom, swoje gniazdo. Gniazdo orła może osiągnąć olbrzymie rozmiary, nawet sześć metrów głębokości i nawet trzy metry średnicy. Może ważyć nawet dwie tony. To pokazuje zaangażowanie, jakie orzeł wkłada w wychowanie swojego potomstwa. O tym, że Bóg przyrównuje siebie do orła w swojej troskliwości i opiekuńczości, mówiliśmy ostatnio. Jeśli jesteś orłem, dąż do tego, co najlepsze, nie zadawalaj się przeciętnością kurczaka. Dom kurczaka to podwórko. Kurczaki są niewolnikami zamkniętymi w czyjejś klatce na czyimś podwórku. Ich oczy wpatrzone są w ziemię. Duchowe orły dążą do doskonałości w społeczeństwie, w domu, w pracy, w szkole, w kościele, gdziekolwiek. Jak daleko patrzysz? Biblijny tekst Księgi Joba mówi nam o tym, jak daleko patrzą orły. Czy na twój rozkaz wznosi się orzeł i ściele wysoko swoje gniazdo? Na skale mieszka i nocuje na iglicach skalnych i stromych wierzchołkach. Stamtąd wypatruje żeru, jego oczy patrzą daleko. Jak daleko patrzysz? Kurczaki są krótkowzroczne, ich sfera zainteresowania to sprawy blisko ich dzioba. Orły patrzą daleko. Obraz odbierany przez orły jest nawet pięciokrotnie ostrzejszy niż widziany okiem ludzkim. Dodatkowo środek orlego oka działa niczym teleobiektyw, dwa i pół raza powiększając obraz w centrum pola widzenia tego drapieżnika. Orły widzą obraz bardziej kolorowy, odbierają szersze spektrum barw niż człowiek. Pole widzenia orła to dwieście siedemdziesiąt stopni, czyli troszkę też do tyłu orzeł widzi, ze względu na to, że jego oczy są osadzone z przodu, ale troszkę też po boku. Gdzie jest twój cel? Kiedy zastanowimy się nad naszym życiem i tym jego duchowym aspektem, jeśli jesteś orłem, masz wizję, masz cel w swoim życiu, który widzisz z daleka i na nim się skupiasz i do niego dążysz. Wielu z nas ludzi ma wzrok, ale czy mamy wizję? Gdzie nie ma objawienia, tam lud się rozprzęga. Błogosławiony ten, kto przestrzega nauki, mówi nam Słowo Boże. Jeżeli nie, nie mamy objawienia, jeżeli nie mamy wizji naszej przyszłości, dokąd zmierzamy, to rozprzęgnięcie następuje i gubimy się w naszym duchowym życiu. Największą tragedią jest przeżyć życie bez celu, bez wizji. Bóg daje nam wizję tego, abyśmy byli w Jego wiecznym królestwie i to jest cel, do którego powinniśmy dążyć jako duchowe orły. Orły skupione są na celu. Moja ojczyzna jest w niebie i tam dążę. To, co tutaj na ziemi jest przemijające, czasowe i najważniejsze jest, abym osiągnął cel. Kurczaki z kolei łatwo się rozpraszają. Byle jakiś hałas, byle coś się dzieje, już kurczaki patrzą przerażone, co to będzie, czy trzeba uciekać. Kiedy orzeł zdecyduje złapać określoną zdobycz, ustawi odpowiednio skrzydła, przygotuje się i uderzy. To jest cecha orła. Nawet jeśli nie uda się za pierwszym razem, orzeł pozostaje skupiony na swoim celu, wraca w górę, wypatruje kolejnej możliwości, jak osiągnąć cel, który sobie założył. Orły są cierpliwe i to zarówno dosłownie w ich cechach charakteru fizycznych, jak i duchowe orły są cierpliwe. W Księdze Objawienia, inaczej Księdze Apokalipsy, w czternastym rozdziale mamy taką cechę charakterystyczną świętych Bożych. Ja to zacytowałem tutaj w przekładzie Biblii Gdańskiej, dlatego że ono używa słowa cierpliwość. Tuć jest cierpliwość świętych, tuć są ci, którzy chowają przykazania Boże i wiarę Jezusową. Szczególnie w czasie końca, przed powtórnym przyjściem Chrystusa, zwrócona jest uwaga, że będą ludzie, którzy mają cierpliwość świętych. Wiem, czego chcę i chcę tego teraz, to dewiza kurczaków, którym zawsze się spieszy. Taka piosenka jest młodzieżowa. I know what I want and I want it now. Wiem, czego chcę i chcę tego teraz. Orły są cierpliwe. Orły mają też poczucie humoru. Potrafią wykonywać akrobacje powietrzne od tak dla zabawy. Radość jest jednym z owoców Ducha Świętego. W liście do Galacjan czytamy: owocem zaś Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć i tak dalej. Także radość jest tutaj na drugim miejscu. Bóg chce, abyśmy pomimo tych niesprzyjających okoliczności, w których nieraz jesteśmy na tej ziemi, abyśmy prowadzili życie radości z tego, że nasza ojczyzna jest w niebie, że mamy Boga, który jest przy nas, że zdążamy do Jego królestwa i mamy ten cel. Kurczaki są zawsze smętne, brakuje im radości życia. Ta, ten obraz, ta ilustracja tak może to aż przesadnie pokazuje, ale coś w tym myślę jest, abyśmy nie byli duchowymi kurczakami. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem, lecz przygnębiony duch wysusza ciało. Jeżeli myślimy o naszym zdrowiu, to Biblia mówi nam poprzez Salomona, człowieka o największej mądrości, wesołe serce jest najlepszym lekarstwem. Orły mają odwagę stawiać czoła trudnościom w pojedynkę. Nie obawiają się stanąć mocno za tym, w co wierzą. Kurczaki dobrze czują się w tłumie. Patrzą i naśladują to, co robią inne kurczaki. Idą tam, gdzie idą inne kurczaki, robią to, co robią inne kurczaki, marzą o tym, o czym marzą inne kurczaki, jedzą to, co jedzą inne kurczaki, ubierają się tak, jak ubierają się inne kurczaki, oczywiście te duchowe. Jeśli jesteś kurczakiem, najprawdopodobniej skończysz w czyimś rosole. Takie jest przeznaczenie i cel większości kurczaków, które osiągają. Jest Boży przeciwnik, który robi wszystko, żeby nas w takim przenośnym sensie ugotować w swoim rosole. Orły są wierne w monogamicznych związkach. Wierność Bogu jest bardzo ważną cechą, szczególnie w tych trudnych czasach, w których żyjemy. I to wierność w każdym aspekcie, wierność w aspekcie duchowym, również wierność w tych związkach z, ze współmałżonkami, czy zanim jeszcze jesteśmy w związku małżeńskim, w narzeczeństwie, czy w tak zwanym chodzeniu ze sobą. Tutaj jesteśmy zachęcani i orły są właśnie wierne. Kiedy już tworzą parę, to ta para jest sobie wierna i do takiej wierności również małżeńskiej, wierności seksualnej jesteśmy zachęcani. Kurczaki są poligamiczne. Taki kogut, ta kura czy tamta kura, wszystko jedno. Po co być kurczakiem, jeśli możesz być orłem? To jest właśnie pytanie, które warto sobie zadać. Możesz być orłem. Bóg chce, abyś był orłem. Na tym świecie jest zbyt wiele kurczaków. Ten świat potrzebuje, abyś był orłem. I z taką myślą chcę Was dzisiaj pozostawić, chcę zakończyć tą serię. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania również innych filmów i udostępniania, subskrypcji kanału.
W tym właśnie procesie, kiedy stajecie się duchowymi orłami, niech Bóg was obficie błogosławi, bo idziemy za przykładem tego orła, którym jest Bóg. Chwała niech będzie Mu za to, że Bóg ma dla nas to, co najlepsze i że nasz dom jest nasza ojczyzna w niebie. Amen.